Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Następny dzień, jedziemy do pracy. Temperatura osiemnaście stopni w zachodniej Australii. U Was jeszcze wiosna, a u nas już będzie zima. No tak to, tak to tu wygląda. W ostatnim odcinku pokazywałam Państwu ceny R T V, A G D, komputerów, elektroniki. Dajcie mi znać, czy w Polsce w przeliczeniu, zapomniałam oczywiście na dole napisać Państwu, jakie to są ceny. Przelicznik dolara australijskiego do polskiego jest przed, mm, dwa pięćdziesiąt, czyli jak coś kosztuje sto dolarów, no to u Was dwieście pięćdziesiąt złotych. Zapomniałam to po prostu podliczyć Państwu, przeka-, przeliczyć z australijskich na polskie. W przyszłości się poprawię. Co jeszcze mogę powiedzieć? Ym, Będę pokazywała Państwu ceny, jak wyglądają, dlatego że osoby, które się wybierają do Australii, wiem po sobie, jak się wybierałam do Australii, miałam mnóstwo pytań, co chodzi głównie o ceny, jak to załatwić, co zrobić, gdzie to szukać. Niby wszystko piszę na tym internecie, niby wszystko to jest, ale tak naprawdę to jesteśmy skołowani, bo każdy, tak jak mówię, jest inny, każdy ma inną historię, każdy, y, czasami szuka innych źródeł. Dlatego wydaje mi się, że właśnie przez to, że jest właśnie taki kanał jak YouTube, jesteśmy w stanie właśnie sobie lepiej poradzić. Też szesnaście lat temu niestety nie było tak to jeszcze wszystko fajnie udostępnione, tak jak w tym momencie. No to trzeba się napić kawy w samochodzie. Interesuje Was, ile kosztuje paliwo, ile, e, inne kwestie. No paliwo kosztuje dolar pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt centów, czyli dolar sześćdziesiąt, można powiedzieć. E, ale zdarza się w tygodniu, że można kupić i za dolar dziewięćdziesiąt, więc to zależy od dnia. Australia jest krajem, e, ma różne ruchy. Australijczycy wiedzą, że, e, po paliwo jeździ się w środku tygodnia, czyli poniedziałki i środy są najlepszymi takimi dniami, co można kupić taniej paliwo. Co jest fajne, bo oczywiście <coughs> no widzicie, przepraszam, nie mogę nic powiedzieć, przepraszam, bo nie mogę nic powiedzieć, kaszel mnie coś dusi.
Ostatnio mnie przechodziłam dość ciężką grypę i jeszcze ten kaszel nie minął. A że jestem osobą, jak to mówią, palącą, więc jedno z drugim nie pomaga. No ale przejdzie prędzej czy później, myślę, mam taką cichą nadzieję. Co jeszcze mogę powiedzieć tutaj w Australii? Papierosy. Papierosy w Australii są ogromnie, strasznie, strasznie drogie. dwadzieścia papierosów w paczce kosztuje około od trzydziestu jeden dolarów do trzydziestu pięciu. dwadzieścia papierosów w paczce. Więc są bardzo drogie, można powiedzieć. Czy drogie w stosunku do zarobków? No, można powiedzieć, że najniższa krajowa jest chyba teraz, z tego co pamiętam, trzydzieści dolarów, więc paczka papierosów kosztuje, można powiedzieć, godzinę pracy. Czyli niedużo, tak? No, ale niby niedużo, ale dużo. Z drugiej strony musimy jeszcze, jeszcze jeżeli ktoś pali dwadzieścia papierosów dziennie, no to niestety te trzydzieści dolarów ponad dziennie się wydaje. Więc nałogi są tutaj zgubne, drogie. Wiem coś na ten temat, bo taką jestem też osobą. Ciężko. E-papierosy są tutaj nielegalne. Niby legalne, niby nielegalne. Można kupić, ale twierdzą, że zrobili, zlegalizowali e-papierosy, można kupić na receptę w aptece. Ja e-papierosy również paliłam, sprowadzałam sobie z, z Nowej Zelandii i powiem Wam, że były ok. Dobrze się je paliło, nie było żadnych problemów. Natomiast, tak jak mówię, no te e-papierosy w zachodniej Australii były zabronione. Teraz otworzyli furtkę, zablokowali, nie można sprowadzać e-papierosów z zagranicy, czyli z Nowej Zelandii automatycznie sklep, który wysyłał mi przez lata, można powiedzieć, te e-papierosy, niestety dostał zakaz i, no i nie ma takiej opcji, żeby sobie kupić. Można kupić tutaj też na receptę, bo to też tam było na receptę, opłacało się to, jak długo palisz, ile palisz, taki, taki wywiad środowiskowy na temat twojego palenia. No i na tej podstawie sprzedawali te e-papierosy w Nowej Zelandii. Natomiast tutaj w Australii zrobili ten sam prawie system, trzeba iść do odpowiedniego G P, który ma zezwolenie na to, żeby wam wydać pozwolenie na te e-papierosy. Lekarze tutaj twierdzą, że jedno i drugie jest złe i lepiej Ja powiem tak, e-papierosy, no wiadomo, nałogi nie są dobre i ani jedno, ani drugie nie jest dobre, ale niestety em, dają taki przywilej komfortu. Po przede wszystkim no nie śmierdzą, tak? I, i to jest jeden z punktów, który jedynie co mnie w tych e-papierosach męczyło, to po prostu smak. Wszystko robili to na, na miętę albo na grapes, czyli na taki smak winogronowy. Może są też inne smaki i w ogóle to jest wszystko tak takie słodkie, więc ja nie przepadam, nie jestem osobą, ja wiem, że nie należę do szczupłych, ale, ale nie jestem osobą słodką, jestem bardziej osobą mięsną, więc to mnie właśnie troszeczkę przy, przygnębiało. No ale no co zrobić? Więc wróciłam, można powiedzieć, do normalnych papierosów po zakazie w Australii. Czy to jest dobre, że zakazali? Nie będę się na ten temat wypowiadać. Po prostu nie wolno i tyle. No i co zrobić? Ludzie kombinują oczywiście. Są tutaj sklepy, gdzie można kupić. Co też jest dziwne, że jedni mogą, drudzy nie mogą. Ale one są sprowadzone naprawdę z jakichś dziwnych źródeł. Raz kupiłam i stwierdziłam, że to nie moje smaki. Dobra, wracając do cen. Wracając do cen tutaj życia, bo to wiem, że wszystkich interesuje. Słuchajcie, to wszystko poszło do góry. Tak jak na całym świecie wszystko poszło do góry, wszystko jest drogie. E, ceny naprawdę tak popikowały do góry, że czasami się zastanawiamy, matko jedna, nic żeśmy nie kupili, a wydaliśmy na przykład trzysta dolarów. Kiedyś szło się do, można powiedzieć, Colesa, Woolworthsa, za sto dolarów miało się pełny koszyk. Naprawdę na tydzień jedzenia dla rodziny wystarczało. Teraz trzysta dolarów, my jesteśmy z mężem sami, trzysta dolarów na podstawowe produkty, z mięsem oczywiście, mówimy tutaj też z mięsem, warzywa, nie wliczając chemii. trzysta dolarów to jest na tą chwilę nic. Naprawdę nic. Kupi się trochę owoców, kupi się trochę warzyw, jakiś kawałek mięsa, jakąś rybkę i można powiedzieć trzysta dolarów pęka tak. Mów-, mówią wszyscy, zarobki poszły do góry również. Owszem, poszły, tylko nieadekwatnie do wzrostu cen. Pamiętajcie, że wszystko tu poszło do góry. Przede wszystkim, e, ceny domów bardzo poszły do góry. Mm, młodzi ludzie mają duży problem na tą chwilę Kupić sobie dom na kredyt, dlatego że no, zdolność finansową niestety muszą mieć. W przypadku moich dzieci, moich córek, udało im się jeszcze przed tym całym kryzysem mieszkaniowym tutaj w zachodniej Australii. Starsza córka to już miała wcześniej, ale młodsza córka z partnerem kupili sobie dom no, no, wspólnie, więc powiem wam, udało jej się w ostatnim momencie, bo na tą chwilę myślę, żeby zdobyć zdolność kredytową, no nie byłoby łatwo. Młodzi ludzie myślą tutaj też innymi kategoriami, to tak naprawdę troszeczkę my, Europejczycy, puszujemy o niezależność naszych dzieci. Tu Australijczycy roz-, czy rozpieszczają. Nie mogę powiedzieć, że to jest rozpieszczanie, ja myślę, że to jest, są jakieś tam braki w wychowaniu, ale to jest mój punkt widzenia i jak ja to spostrzegam, dlatego że pewne rzeczy mi się nie podobają. No ale wracając do moich córek, które posłuchały rozsądku, posłuchały do, troszeczkę dorosłych rodziców i mają swój własny kont. Owszem, mają kredyt i tu się nic nie dzieje, bo tak jak mówię, zawsze co jesteśmy my, rodzice, więc jakby się coś krytycznego działo, spróbujemy, wiadomo, pomóc. Taka nasza rola do końca życia, więc... Ale mówię, dzieci pracują, są niezależne, mają swój kont. Wracając do tych cen. Ceny po prostu wynajmów są absurdalne na tą chwilę. Absurdalne. Tak jak już wspominałam, sześćset, ponad sześćset dolarów, pięćset pięćdziesiąt to jest minimum i to jest naprawdę w niezbyt dobrym stanie yy, mieszkanie. Taka gadająca głowa, nie wiem, czy Wam się podoba, czy nie, ale <laughs> staram się. Staram się powiedzieć to, jadę autem, więc troszeczkę jestem skupiona na drodze, ale te ceny, które tutaj są właśnie w Australii, domów, przejedziemy się, przejedź, przejadę się z Wami na taką, e, e, mają tutaj w Australii nowe domy. I co tutaj się dzieje z tymi nowymi domami? Te nowe domy mają takie displeje, które są wybudowane dla potencjalnego klienta, który oczywiście będzie mógł zobaczyć, jak wygląda, wyobrazić sobie, jak on tu, czy, czy, czy pasuje mu ten układ domu.
Działki są teraz bardzo, bardzo malutkie pod tymi domami. I to też jest jeden z powodów, gdzie na przykład takie działki sześćset, siedemset, osiemset, dziewięćset metrów kwadratowych są już tutaj, można powiedzieć, tylko dla bogatych. Ziemia jest ogromnie droga. Jeszcze gdzieś w rejonach, y, takich country, to jeszcze możemy sobie pozwolić na większe obszary. Natomiast coś blisko city, tak do pięćdziesięciu kilometrów, no domy po prostu są horrendalnie drogie. Wybudowanie domu nie jest jeszcze tak drogie jak sama ziemia. Dlatego, że za ziemię płacicie, e, powiedzmy czterysta pięćdziesiąt tysięcy, jak chcecie większą działkę, a wybudowanie domu może kosztować dwieście pięćdziesiąt do trzystu tysięcy. Więc wiecie, automatycznie już te ceny i te, te, te działeczki są malutkie, to, to nie mówimy, że to jest jakiś duży obszar. To są działki od dwustu metrów kwadratowych do, do trzystu pięćdziesięciu, trzystu sześćdziesięciu. Naprawdę te działeczki są teraz, te domy są jak króliki, po prostu jedno przy drugim poukładane. Ktoś kiedyś, nie wiem, na jakimś vlogu czytałam, że ktoś kiedyś napisał, że no, czy to jest dobre, czy nie. Ja powiem tak, ja pochodzę z bloków, z Polski, więc ja wiem, co to znaczy mieć sąsiada u góry, na dole, z jednej strony i z drugiej strony. Każda głośniejsza rozmowa, wszystko było słychać, tak jakbyśmy mieszkali z sąsiadem wspólnie. Tak samo, czy tak jest na tych domkach. Właśnie to jest fajna ta różnica, że te domki, takie można powiedzieć szeregowe, że są jedno przy drugim, można powiedzieć płot przy płocie, mimo wszystko daje nam tą prywatność. Australia ma takie rules, takie, takie przepisy, że muszą być zachowane pewne odległości. I to właśnie doprowadza do tego, że mamy trochę tej prywatności. Nie mamy dużych ogrodów, nie mamy, ale jest, musi być wyjście na zewnątrz. Musi być droga ewakuacyjna, muszą być dwa wyjścia z domu, frontowe i jedno z tyłu. Czasami jest nawet i dwa, dlatego że są wyjścia z kuchni przeważnie w domach i następne jest wyjście z laundry, czyli z, z pralni, czyli to właśnie pokazuje nam, jak oni sobie właśnie radzą z ewakuacją.
I przede wszystkim w tych starych domach, w tych starszych domach, albo w tych dużych działkach zawsze jest wejście od frontu jedno, ale również jest jakby taka furtka obok, że można wyjść na zewnątrz. W moim przypadku ja jeszcze mam jeszcze dodatkowo oprócz zwykłej bramy garażowej, obok mam jeszcze bramę taką otwierającą się, która mogę wyjechać, mogę wjechać na przykład na mój ogród, na przykład wyrzucić ziemię do kwiatków, nie wiem, doniczki, coś ciężkiego, czy jakieś drzewo się tam do remontu jest potrzebne. Mamy takie opcje. Na tych nowych domach tego nie ma. To już, już jest zlikwidowane, czyli te ich przepisy już się zmieniają również. No, modyfikują się, patrzą, jak tutaj upchnąć tych ludzi, a że ludzie po prostu mają mniej pieniędzy, bo wszystko poszło w górę, można powiedzieć, to przez to robią takie małe, małe domki, bo tak naprawdę Australijczycy to oni tylko w tych domach śpią. Całe ich życie toczy się w pracy i poza domem. Oni nie spotykają się tak jak my w domach. Oni nie siedzą godzinami przed telewizorem tak jak my w domach. Dlatego tu jest różnica z tą Australią. Ten okres zimowy również. I to też jest w jakiś sposób oszczędne, dlatego że jak już mówiłam, nie wiem czy już mówiłam, ale wszyscy prawie tutaj mają solary czy panele słoneczne. Wszyscy mają panele słoneczne, dlatego jest oszczędność na prądzie, gdzie oczywiście Australia daje dofinansowanie dla właśnie, dla właśnie osób, które mają, są właścicielami domów i chcą zaoszczędzić na prądzie, wykorzystać słońce, które jest tutaj w Australii i wtedy właśnie, i wtedy oni dopłacają. Rząd dba o swoich obywateli w jakiś, w jakiś tam sposób. Próbuje pomagać. I to, to jest fajne, oni tu dbają o człowieka. Dam wam przykład, na przykład. Jesteśmy osobami chorymi, jak to na emigracji, nie mamy rodzin i trafiamy do szpitala. Trafiamy do szpitala i nie ma kto się, kto się nami zająć. Ze szpitala was nie wypuszczą. Jeżeli ktoś was nie odbierze, nie wypuszczą was. Nie ma czegoś takiego, że sobie masz telefon, radź sobie sam, zadzwoń po Ubera. Nie, nie może przyjechać po ciebie Uber czy taksówka. Musi cię fizycznie ktoś odebrać. W momencie, kiedy jesteście sami, jesteście sami i w tym szpitalu, i w tym domu nie ma się kto z wami zaopiekować. Rząd australijski A z automatu wysyła pielęgniarki lub do takiego ośrodka gdzieś rehabilitacyjnego do momentu, kiedy nie wyzdrowiejecie. Nie wyzdrowiejesz. Jeśli oni zauważą, lekarze powiedzą, że nie jesteś jeszcze gotowy na to, żeby funkcjonować samodzielnie, w tym przypadku szpital cię nie wypuści. Czy to jest dobra opieka? Myślę, że tak. Myślę, że tak, dbają. Tutaj dbają o osoby starsze, o osoby nie-, niepełnosprawne. Tutaj są przystosowane wszystkie domy, wjazdy, wyjazdy, sklepy. Tutaj nie ma czegoś takiego, że... Ja wiem, mówicie, że Australia jest młodym krajem i oni sobie mogą na to pozwolić. Owszem, to jest prawda, mogą sobie na to pozwolić, dlatego, tak jak mówicie, jest to młody kraj i zaprojektowali to z myślą o osobach starszych i niepełnosprawnych. To prawda. Każda, każdy nowy sklep, każda nowa area, ale również stare, wszystkie są przystosowane pod to, żeby osoby na wózkach, czy na, na wheelchair, czyli na tych wózkach, y, niepełnosprawnych, mogli sobie samodzielnie wjechać, wyjechać i nie potrzebują najmniejszej pomocy osób trzecich. Są samodzielne. To jest tutaj w Australii. Ten system mi się bardzo podoba opieki. Pracuję w, te, w tej dziedzinie, więc widzę, jakie, e, różne pozytywne aspekty są tego, żeby, e, pomóc drugiemu człowiekowi. Wszystko jest płatne tutaj. Lekarze są płatni, specjaliści są płatni, wszyscy są płatni. Owszem, idziemy do lekarza rodzinnego. Są y, usługi takie, które nie płacimy nic, ale są też również takie, które no niestety trzeba zapłacić. I tutaj się odzywa sytuacja właśnie taka, że mamy prywatne ubezpieczenie albo mamy ubezpieczenie państwowe i część tych, em, kosztów ponosi właśnie albo prywatne ubezpieczenie, albo państwo. Zwraca nam na konto jakąś tam należną część. Więc też nie jest to tak. Nikt was, nikt wam nie powie, że was nie przyjmie do lekarza, jeżeli powiecie, że nie macie pieniędzy. Nie ma. Oni wtedy wystawią fakturę. Na fakturze napiszą, wiadomo, jest to jakieś siedem, dwa tygodnie do tego, żeby, e, zapłacić za, e, wizytę u lekarza czy w szpitalu. W szpitalu na, e, jedyną rzeczą, czego tutaj nie refunduje, na przykład prywatne ubezpieczenie, to są anestezjolodzy.
I wszystkie skany M R I, czyli M R I, napiszę Wam pod spodem po polsku. Nie, nie mogę sobie przypomnieć, jak się nazywa. Kochani, pijemy jeszcze kawę. Pokażę Wam, jakie jest tą pogodę dzisiaj. Pada, zachmurzone. Nic ciekawego. No ale niestety, widzicie, okres zimowy jest jaki jest. No więc leje nam. A temperatura osiemnaście stopni, więc nie jest najgorzej. No ale pada. Niestety. No ale w Australii deszcz jest potrzebny, więc nikt nie narzeka na deszcz. Tutaj jeżeli pada, każdy się cieszy, nie musi podlewać ogródków, nie musi latać ze szlaufem, włączać regulation, oszczędność na wodzie, co też jest kosztowne oczywiście, obciąża też każdy budżet. A jeszcze w przypadku, jeżeli się ma trochę większą działkę, i to też widzicie jest jeden z plusów, jeżeli oni budują tu takie małe domy, to właśnie nie masz dużego ogródka, nie masz kosztów wody, co też zużycie jest po prostu dość duże. I tutaj też jest coś takiego, jak można sobie wykopać studnię głębinową, nie do picia, tylko i wyłącznie do podlewania roślin. No ale to też jest koszt, żeby ja czegoś takiego nie mam, ale mam znajomych, którzy to mają, więc hejka. Kochani, no to życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia w następnym tygodniu.